No tu taki pomnik, tablica przydrożna z 2017 roku. Droga Białystok, Grajewo. Chyba jakiś wypadek musiał się tragiczny wydarzyć. A tu szerszy. Trasa oznakowana znakami jedź łośtrożnie. Łośtrożnie. Tu dużo wypadków z łosiami też jest. Ale myślę, że dużo problemów też jest spowodowanych przez po prostu nadmierną prędkość i wyprzedzanie na czołówki. Chociaż widzę, że na tym odcinku próbują sobie poradzić z problemami dzikich zwierząt, jak widać tutaj różne norki. To jest odblask, tak zwane wilcze oczy. Ten czerwony to zwykły odblask, który odbija światła samochodów, żebyście widzieli, gdzie jest krawędź jezdni. A ten niebieski odbija światła reflektorów nadjeżdżających w stronę lasu. W ten sposób zwierzęta widzą, że dzieje się coś niepokojącego i mogą ze strachu po prostu wstrzymać się przez chwilę przed przekroczeniem jezdni w momencie, kiedy nadjeżdża w nocy samochód z włączonymi światłami. Potem jak samochód przejedzie, mogą przekroczyć drogę. Jest to też dobre, bo w przeciwieństwie do grodzenia dróg, ogradzania dróg, nie powoduje to tego, że przerywa się możliwość przejścia zwierzętom przez drogę, korytarzy ekologicznych.